Cześć, ja mam na imię Angelika, a dzisiaj ze mną jest Wiola, a Wy jesteście na kanale Mamagerka. Zaraz przedstawię Wam Wiolę i powiem Wam, co ona dzisiaj tutaj będzie ze mną robić, ale koniecznie zostańcie z nami. Ci z Was, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że biorę udział w wielu akcjach charytatywnych i wystawiam tam możliwość gotowania ze mną na kanale Ugotowani TV, do którego serdecznie Was odsyłam już teraz. Link znajdziecie w opisie pod filmem, ale również na Mamagerkę. I Wiola, nasza jedna z Mamagerka Team, wykupiła aż dwa nagrania. W związku z tym dzisiaj tutaj zobaczycie vloga, w którym osoby będące ze mną na Instagramie będą mogły brać z nami udział. Wiola, one będą decydować, co będziemy jeść, pić.
Już się boję. <laughs>
<laughs> Co będziemy jeść, pić i gdzie pójdziemy dzisiaj w Łodzi. A zadanie jest niełatwe, ponieważ jest mgła obrzydliwa, nic nie widać. Fabian aż spojrzał za okno. <laughs> Fabian, poczekaj, ja Cię pokażę. Widać Cię teraz? <laughs> Powinieneś pomachać. Także my zaczynamy, a Wy pędźcie na Instagrama, bo oczywiście w tej ankiecie nie będziecie mogli wziąć udziału, ale tam dzieje się naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy. Wiola, gotowa jesteś?
Chyba jestem. <laughs>
Jest na jej. Proszę zobaczyć.
No co mam ci powiedzieć? Mamagerka Team mi sprzyja.
Proszę zobaczyć, co będziemy właśnie gotować. Zawiodłam się na Was, dziewczyny. Makaron w sosie śmietanowym, serio. Zakupy zrobione, więc teraz będziemy nagrywać i jeszcze w tej części vloga pokażę Wam moją tajemniczą szafkę, która za chwilę zamieni się w wyspę. Niezłe, nie?
<laughs> Dobre.
I tym sposobem mamy wyspę do gotowania. Ale słuchajcie, my z Wiolą będziemy teraz gotować przepis, który wybraliście na Instagramie, jednak...
Dzięki!
<laughs> Tak, wybraliście ten przepis, który chciała Wiola. Jednak przepis będzie dostępny na kanale Ugotowani TV, do którego serdecznie Was odsyłam w opisie filmu.
Zobaczcie, tak wygląda nasze danie. Ono jest po prostu przepyszne.
Wow.
Musimy szybko to nagrać, żeby zdążyć to zjeść. Natomiast w tym momencie na Instagram wrzucę kolejne pytanie, żebyście mogli zdecydować, co my dalej powinnyśmy robić zaraz po tym, jak zjemy ten obiad. Przypominam tylko, że przepis znajduje się na moim drugim kanale Ugotowani TV. Link znajdziecie w opisie pod filmem. My pędzimy jeść, a teraz pytanie, co dalej? Na Instagramie na żywo już wiecie, że no nie poszło nam z tym, co wybraliście. To znaczy wybraliście nam kręcenie się na diabelskim młynie, ale jest otwarte do 12. W związku z tym mała zmiana planów, jesteśmy na kawie i dziękuję Wam bardzo, że zagłosowaliście 50 na 50. Mamy na to dowód, ponieważ wszystkie smakowe kawy to nie mój świat. Nie, ja bym tego nie wypiła, więc Fabian musiałby wypić dwie.
Dwie, tak, nawet trzy bym rzekła.
<laughs> Ja bym tego nie przetrawiła, ale korzystając z okazji, zapytam Wiolę o kilka rzeczy, bo fajnie by było, żebyście Wiolę lepiej poznali. Ja już to wiem, ale być może dla Was to też będzie ciekawe. Wiola, czym Ty się w ogóle zajmujesz?
Gdybyśmy spotkały się jeszcze pół roku temu, powiedziałabym, pracuję w telewizji, jestem producentem 24 godziny na dobę, ale przynajmniej wiem, co robię. Dzisiaj jestem dużo trudniej, ponieważ łączę kilka biznesów jednocześnie. Jednak taki najbliższy mojemu sercu to cały czas marketing w wspaniałym dworze Droblin, w którym Angelika była już kilka razy i myślę, że potwierdzi, że jest całkiem fajnie. <laughs>
Znajdziecie wpisy na moim blogu z tego miejsca.
Tak, na pewno warto przeczytać, zobaczyć.
O.
Angelika była tam zarówno zimą, jak i wiosną, późną i latem.
Latem, tak.
A dziś przyjechałam z niecnym planem zaproszenia jej <laughs> do udziału w naszym najbliższym evencie.
Oho.
Będzie to gotowanie z gwiazdami.
Ale ja będę gwiazdą, czy co?
Nie, będziesz oceniała zmagania gwiazd kulinarne.
A!
<laughs> W końcu zostałaś vlogiem kulinarnym roku, prawda? Więc vlogiem.
Kim? Wrogiem? <laughs> Słyszałam wrogiem.
<laughs>
Wrogiem kulinarnym. No tak, statuetka jest.
Tak.
Szybkie pytania. Kawa, herbata.
Kawa. Z Eliaszem.
<laughs> Eliasz, pozdrawiamy ciepło. Ostatnio dostałam takie pytanie, że ktoś jest u mnie bardzo krótko i nie wie, czym jest kawa z Eliaszem. Muszę jeszcze na szybko wyjaśnić.
O, okej.
Następne pytanie. Biały czy czarny?
Czarne.
Góry, morze.
Podlasie. <laughs>
<laughs> Nie Takie odpowiedzi. A, patrz, jesteś bystra. W sensie taka czujna bardzo, no.
Tak.
A ty. Dobra, to teraz czekolada czy słone?
Słone.
Słone mówisz? No to popcorn czy paluszki?
Paluszki.
Teatr czy kino?
Teatr.
Pociąg czy samolot?
Samochód.
Wiola idzie jednak uparcie swoją ścieżką. Także słuchajcie, my dajcie nam teraz chwilę, dokończymy pić kawkę, a potem pójdziemy zobaczyć.
Porozmawiamy o evencie.
A potem pójdziemy spojrzeć, czy nasze diabelskie koło już działa, żebyśmy mogły sprawdzić, jaki masz lęk wysokości, nie?
No właśnie, gdyby jednak nie działało, to też damy sobie radę. <laughs> Patrzysz, czy działa?
No nie kręci się.
No to mamy, Wiola. Widać nasze cienie na razie tylko. Gotowa? <laughs> Wchodzimy. Proszę bardzo.
Tak, pogoda się zrobiła ok.
Wiola, dajesz radę?
Powiem tak, jak patrzę do góry, a nie w dół, to jest całkiem fajnie. Jestem trzeci raz w Łodzi i jak patrzę na to z góry, to może czwarty raz też się skuszę.
I... O! Wiola do tej pory mówiła właśnie, że jej się łódź, poczekajcie, bo zasłaniałam paluszkiem, że jej się łódź nie podobała.
Nie, moim zdaniem była szara bura i masa u Was tych uliczek, jednokierunkowych uliczek.
A, to prawda.
<laughs> Więc poruszanie się po Łodzi też przez te 3 lata, jak byłam, było dla mnie problematyczne.
No, to akurat prawda. O, teraz już będzie lepiej widać. Słuchajcie, no jest fajnie, zaraz Wam pokażemy kilka widoków, ale pogoda jaka się zrobiła.
Tak.
Ja w ogóle to koło rozważałam od samego początku i jak wstałam dzisiaj rano o 5:40 na poranek uważności i zobaczyłam tą mgłę, którą dało się kroić nożem, to mówię, nie, no serio. I pogoda do godziny 11 wcale nie była za fajna, a potem jak piłyśmy kawę,
Tak. Już zaczęły pierwsze promienie słońca się pojawiać.
tak, zaczynało się robić coraz ładniej, no a teraz jest już po prostu super, no, więc, o, trochę to hałasuje. No, a ty jakbyś zagłosowała?
No, myślę, że jest okej.
Kawę z maliną? <laughs> No to wybieramy dla ciebie kawę z maliną. No to idziemy.
Więc Wy zagłosowaliście, że Wiola ma zjeść kawę z maliną i ja też wybrałam ten smak. O, Lenusia tam ma śmietankę i powiem Wam, że to jest taki pyszny smak, w ogóle nie słodki, cudownie orzeźwiający, więc Wiolu.
Ja śmietankę z nutellą. Powiem tak, jakbym miała jeszcze jedną porcję, to na pewno bym się nie obraziła.
<laughs> No, pyszne są tutaj lody. Jeśli jesteście z Łodzi, to ja polecam, naprawdę. Bardzo Wam dziękujemy za to, że braliście dzisiaj udział w tym, jak będzie wyglądał nasz dzień. Wioli bardzo dziękuję za to, że wykupiła możliwość tych nagrań ze mną. Po raz pierwszy coś takiego robiłam i cieszę się, bardzo mi się podobało i już wiem, że będą kolejne możliwości nagrania takich odcinków ze mną, więc pozostaje nam się z Wami pożegnać, zaprosić Was na kanał Ugotowani TV i na ten Mamagerka, na który jesteście. Podlinkuję Wam profil na Instagramie Wioli.
Ja oczywiście zapraszam Was do Warszawy i na południowe Podlasie, wiadomo gdzie.
Buziaki!
<laughs> Pa!
Mua!